I want to kill everybody in the world.
Ulfric!
Wypędziliśmy cesarskich z Białej Grani.
No, zauważyłem.
Dobrze. Bardzo dobrze. Panujemy teraz nad centrum. To bardzo ważna pozycja. Pozycja, którą zamierzam utrzymać. Od teraz zwiemy cię lodem w żyłach.
Okej.
To od gęstej krwi naszych ziem, która dopłynęła do twego serca.
Lód w żyłach.
Proszę, weź to. To miecz cesarskiego oficera. Broń idealna do zadawania ran naszemu wrogowi.
Ebonowy miecz ognia. Zobaczymy, ogarniemy. A ja mam chyba lepszy.
Podejrzewam, że bardziej się nam przydasz, jeśli dam ci więcej swobody. Możesz więc atakować cesarskich, kiedy tylko chcesz.
No spoko, Falkret.
Znajdziesz też nasz ukryty obóz w Falkret. Galmar będzie miał dla ciebie specjalne zadania. Przydasz się, kiedy wyzwolimy stolicę.
No, chill out. A jaka jest stolica? Nieważne, nie, nie wiem, nie wiem.
Będziesz robić, co ci Galmar rozkaże i siać jak największy chaos w cesarstwie i u każdego jarla, który je wspiera.
Chill out.
Niech cię Talos prowadzi.
Dziękuję. Pokażcie mi, co ja dostałem. Nie, znowu nie ten guzik. O, ebonowy miecz ognia. Jest tylko troszkę lepszy, no jak się upgrade'uje na legendarny, nie będzie zły. O, dwadzieścia punktów obrażeń od ognia. Tego upgrade'ujemy sobie na legendarny, bo mam kilka sztabek ebonu. Kupiłem sobie u gildii złodziei, to on wcale może nie być taki zły ten mieczyk. Dziękuję bardzo, na pewno. Przyda się, przyda. Albo i nie. Ale co mi tam, mam deadryczne. Tylko że zadałem szesnaście punktów obrażeń od ognia, a ten ebonowy... Kurde. Upgrade'ujemy go, jak będzie, jak nie będzie dużo gorszy, to chyba będę korzystać właśnie z tego ebonowego. Ale trzeba najpierw zresearcherować kowala. I co, i co? I bierzemy się za zadanie główne, czy za wyzwolenie Skyrim? Hmm, jak myślicie? Ja myślę, że możemy się wziąć za oswobodzenie Skyrim właśnie. Tylko najpierw znajdźmy kowala. Szybką podróż, bo nie mogę znaleźć tamtego gościa.
Uważaj, jeśli będziesz przekraczać rzekę na wschodzie.
Yy.
Stary Hajmar Żelazna Ręka i jego
I patrzcie, już jest chill out, biała granica jest sobie naprawiona. Chodzą tu jacyś simi, jacyś goście w zbrojach, ale oni już wcześniej byli. Normalnie chyba nikt nie zginął z ważnych takich N P C-ów. Wszyscy sobie są spoko, jakieś dzieci żyją, byli pochowani na czas wojny. Zobaczcie, tu jest po prostu trochę powykrzywiane i popsute, ale już nic się nie pali, nic takiego się nie dzieje. Zobaczmy jeszcze, odwiedźmy Jorrvaskr. Dobra, nie, najpierw idziemy do Kowala. Do Eurlonda Siwowłosego. Ciekawe, co się w ogóle z tym Jarlem jeszcze stało. On chyba żyje, no nie? Tylko po prostu jest teraz posłuszny yy, gromowładnym, a nie cesarstwu. Eee, nie, to Warstadt.
O, masz kamień szlifierski, to dobrze. Dobrze, dobrze. Yy, ebonowy miecz ognia, pięćdziesiąt dwa, a Daedric Freeze pięćdziesiąt cztery. To nie jest jakaś duża różnica, a same dodatkowe obrażenia od ognia. Spróbujmy. Upgrade. Mam trzy sztabki ebonu i ogólnie to jest tak, że mogę sobie upgrade'ować, bo jak wiecie, upgrade'uję im więcej rzeczy, tym bardziej kowalstwo wzrasta, mimo że mam na setnym levelu i tym bardziej da się po prostu później na lepsze levele ulepszać te bronie. Nie wiem, ja sobie jeszcze bym ulepszył łuk i dwa sztylety. Miecze to tam wiecie, i tak są spoko. I tak są bardzo hardkorowe, nie trzeba jeszcze marnować tych sztabek ebonu, żeby ich ulepszać. Odwiedzę gildię złodziei, pewnie to zrobię. Ale nie, jeszcze do towarzyszy, a później idziemy oswobodzić Falkret. Jorrvaskr. Jorrvaskr. Towarzysze, żyjecie? Mam nadzieję, że tak. Jak nie, to będzie lipa. I to dość duża lipa. Ale pewnie żyją, skoro całe miasto żyje i ma się dobrze. Ktoś tam się rozpiździł. Tak jest, witaj, Elo.
Szkoda, że nie towarzyszyłam ci podczas starcia ze Srebrną Ręką. Wkrótce to nadrobię.
E? Ehe. Nieważne. Jesteśmy... Przeteleportowałem się gdzieś do pobliża Sanktuarium Mrocznego Bractwa. W ogóle w Falkret poprzednio nie byłem, a już się będę oswobadzać, no ale cóż. Nieważne. Pewnie wiecie, zauważyliście, że tamtą misję robiłem, znaczy jak moglibyście nie zauważyć, że tamtą misję robiłem bardziej na tanka, a teraz spróbujemy ich podbijać i grać bardziej skrytobójczo. Ciekawe, czy w ogóle uda się być właśnie niewykrytym przy oswobodzeniu Falkret. Chyba trzeba w ogóle to miasto przejść od tyłu. Gdzie ja muszę pójść? Hm. O Boże, jak daleko. Falkret, przecież Falkret jest tu. Aha, no spoko, ja myślałem, że to gdzieś w pobliżu Falkret będzie, więc do Sanktuarium Mrocznego Bractwa się szybką podróżą udałem. A to jednak się okazało, że wcale nie tak blisko. No ale cóż, teraz właśnie spróbuję bardziej skrytobójczo do tego podejść, tak żeby mnie nie widzieli i żeby zawsze wzrastało to skradanie. Bo jak najszybciej chcę wbić setny level, akurat mam chyba osiemdziesiąty drugi, czy tam pierwszy. Nie wiem, nie wiem, wiem, że wysoki na pewno. I to mi się bardzo podoba. No więc ciśniemy. Wiecie, w otwartej walce ciężko będzie jeszcze przy tylu żołnierzach naraz, którzy siebie widzą, zaskoczyć kogoś, ale miejmy nadzieję, że się uda. Okej. Omysł grobowładnych Falkret. No, mamy kowala. Słyszę kowala. Jest na prawo. Musi być na prawo. Ja, znalazłem. Dawaj kamień szlifierski, koksu. Kupiłem trzy sztabki ebonu w karawanie Khajiitów i teraz upgrade'ujemy sobie Daedric Fire, Daedric Freeze. Stwórz. Stwórz. Okej. W ogóle jednego nazywałem Daedric, a drugiego Daedric. Nieważne tam. Chociaż mają dość odmienną nazwę.
Nim wypowiemy bardziej niż udasz się do fortu Neugrad.
Mhm.
Mają tam kilku naszych chłopaków, ale przy odrobinie szczęścia zdołamy to wykorzystać.
Jak?
Wysłałem kilku ludzi na zwiad. Dołącz do nich, spróbujcie się wślizgnąć do środka. Uwolnijcie naszych i zajmijcie fort.
No chill out.
Nie będą się spodziewać ataku od środka.
Akurat będzie chyba ten sprzyjać skrytobójstwu.
Nie będzie łatwo, ale dlatego wysyłam ciebie. Dasz radę to zrobić?
Dom.
Dobrze. Pamiętaj o bogach, a oni nie zapomną o
Okej. Eee, gdzie jest nasz waypoint? Coś pewnie w pobliżu Falkret, ale nie widzę waypointa w ogóle. Jeszcze raz, dziennik, czy zadanie jest włączone? A, właśnie. Trzeba najpierw oswobodzić tych ludzi, to zadanie nie było włączone. A, to jest tutaj. Czyli niedaleko Helgen. Fajnie, fajnie. Będzie już trochę bliżej Falkret. I tą misję chyba też kojarzę z jakiegoś Zagrajmy w. Spotkamy się na pewno z Ralofem, co będzie miłe, przyjemne i w ogóle wiecie, takie spotkanie po tym, tym, po tym jak go właściwie zdradziłem, no bo zdradziłem, nie poszedłem z nim, tylko poszedłem z cesarskimi na samym początku gry. Właśnie widzieliście, nie ogarnąłem, poszedłem po prostu przed siebie i akurat tak się okazało, że wszedłem z jakimś gościem, który jest cesarskim. Ale już później nie dołączyłem do cesarskich, tylko do gromowładnych, więc się cieszę. Tamten, wiecie, wybór nie miał akurat jakichś wielkich później, yy, nie odcisnął jakiegoś wielkiego piętna, że tak to pięknie nazwę. No i co? Ciśniemy przed siebie. Szukamy Ralofa i kolegów. Hop, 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 hop. I będziemy się skradać. Mam nadzieję, że nie spieprzą tego mi tak wielu, wiecie, super sekwencji skradankowych, tak jak w poprzedniej misji. Gdy byliśmy w jakichś podziemiach, walczyliśmy z draugrami, a tamci po prostu wychodzili jak downy, jak takie tank killery. Ja po prostu się tam starałem skradać, coś kon- konkretnego robić, wszystkich zabijałem od tyłu, a ci biegli przed siebie. I normalnie zabili mi Stenwara. Właśnie, gdzie jest Stenwar? Kurwa, nie ma Stenwara. Zmarnowałem na niego smoczą zbroję, a jego nie ma. Hmm. hmm. Kurwa, gdzie jest Stenwar? Ale nie, serio. Dobra, tam mogę samotnie wykonywać misję. Miejmy nadzieję, że jest w naszym domu. Jak nie, to mamy przesrane. Tak tylko troszkę. No, mamy kolegów.
Po co ten pośpiech?
O, w trójkę kucają oczywiście. Siema, Ralof.
Powiem niewiernym psom, do kogo należy ta kraina.
Pamiętam cię. Z Helgen i Białej Grani. Dobrze, że jesteś. Jak się miewasz? Miło słyszeć. To musi pójść gładko. To moja pierwsza poważna akcja od czasu awansu po Białej Grani.
A były jakieś inne?
Wiesz co? Czasem, gdy zamykam oczy, wciąż widzę tę bitwę.
Kurwa, to było wczoraj właściwie, nawet w świecie tej gry.
Jakbym wciąż tam był. Czy nie nawiedzają cię twarze zabitych? Mnie tak.
Przed chwilą się chwalił, ile osób zabił.
Dobra, tam.
Chyba masz rację. Mówią, że potem będzie nieco łatwiej. Nie jestem tylko pewien, czy to dobrze.
Mhm.
Ale to nieważne. Mamy robotę do wykonania.
Z, tą, z tym się zgodzę.
Pod jeziorem znaleźliśmy jaskinię. Przy odrobinie szczęścia doprowadzi nas do więzienia.
Nie kucajcie już jak takie downy.
Zakradnij się tam i uwolnij naszych. Jeśli ktoś ci wejdzie w drogę, zabij. Po uwolnieniu więźniów udaj się na dziedziniec.
Mhm.
Będziemy tu stać na straży i wybiegniemy, gdy tylko rozlegną się odgłosy walki.
Spoko.
Może być zabawnie.
Może, może. Misja sprzyjająca skrytobójstwu.
Spróbuj zakraść się po zmroku. Niech cię Talos prowadzi.
Ha, ha, ha.
No zróbmy to wreszcie. Chcę coś zabić.
Pięknie. Który, która jest w ogóle godzina? Czwarta rano, czyli niedługo się będzie robić dzień. O, Jesus, nacisnąłem kapsa. Dobra, tam jest w miarę ciemno. I tak jesteśmy zajebiści, nikt nas nie zobaczy. Co musimy w ogóle konkretnie zrobić? Zakradnij się do fortu. A tam chill out. Co my jesteśmy? My jesteśmy koksy w skradaniu, damy radę. Tam chyba nikogo nie ma. No ta, jakiś cesarski już, proszę bardzo. Miała być jakaś jaskinia. No, ja tu jakiejś żadnej jaskini nie widzę pod jeziorem, ani nigdzie. Spróbujemy pójść naokoło. Wiecie, skradanko. Tu coś może będzie? Nie, nie ma tu nic. Skradanko i ten. Przewroty. Fajna, fajne połączenie, naprawdę. Wow, głęboka woda. Rzadko tego, taka głęboka w tym świecie jest. Zazwyczaj dosięga do nóg albo ewentualnie minimalnie niżej. Mhm. Objeżdżam tu dookoła, no ale nic tu nie ma. Jeszcze spróbujemy tu wyjść i jeszcze raz dookoła. Jak nie, no to będę, będzie mały problem. No bo co niby? Gdzie jak nie tu? Nie, no to musi być gdzieś tu. Tak mi się zdaje. Walnęli się se basztę rzeczywiście na bardzo trudno dostępnym miejscu. Wystarczy, że ktoś umie skakać wyżej ode mnie. Się tam dostanie. Tylko ciekawe, jak ja mam się tam dostać. Eee, Okej. Od czego mamy krzyk? Albo jeszcze spróbujemy tak. <laughs> No, uda się. Nie, nie udało się. Więc mam nadzieję, że to nie wywoła jakiejś masakry. Yy, trąba powietrzna. Jeszcze jakby co save'niemy. Że to nie wywoła jakichś alarmów wśród tamtych ludzi, bo ja chcę się skradać, ja chcę się skradać. No, nieudane. Czyli mówiłem, wyhaczyli mnie. Czyli nie próbujemy z tym. Trzeba jakoś tu będzie wskoczyć tak, żeby się nie skapnęli. Bez użycia tego krzyku. Ajajajajaj.
Ja... Ażem skoczył. Czemu mam naciśniętego caps locka znowu i chodzę? Ja chcę biegać, a nie chodzić. The fuck? Co jest? Co on odpieprza? Czemu on chodzi? Przecież nie trzymam shifta ani nic takiego. No man. O, dobra, w końcu pobiegł. Musiałem włączyć i włączyć inventa. Spoko. Jakiś taki bóg. Nie. No bez jaj, że to zauważyli. Dobra, ja spróbuję się tam wskoczyć właściwie to dość bezproblemowo. Wiecie, zwykłe, zwykły skok, rozpędzenie, jakoś się udało. Okej, gdzie teraz? Teraz... What the fuck? Czemu tam? Moment, mapa. Location. No nie, to pewnie trzeba, wiecie, sobie zejść na dół. Tu mamy żołnierza. Tu ich chyba zbyt wielu nie ma. Uuu. On sobie chyba ćwiczy strzelectwo. No nieważne. Dla nas to bardzo dobrze. Siema. Nie widziałeś mnie. O, skradanie wzrosło do osiemdziesięciu trzech. Dziękuję, właśnie tego chciałem. No jak nieudane, że się zakradłem. Przecież się zakradłem, no. Eee. Nieważne, wczytujemy grę, nie zabijemy go, skoro już nieudane zakradnij się. Może wzrośnie skradanie automatycznie po tym, jak wiecie, uda nam się zakraść, uda nam się wypełnić główny cel tej misji. Nie zabijając nikogo. Pięknie. Więzienie w forcie coś tam. Teraz może uda się wszystkich zabić, to bez pomocy tamtych gromowładnych, bo oni będą tylko przeszkadzać, a nie będą pomagać. Co to za przyjemność z napieprzania się z jakimiś nubami, to tylko wiecie. Nawalałem jakimiś toporkami z obrażeniami piętnaście. No, dobra, jest git. Mam nadzieję, że kolegów tu nie ma. Ja się nimi zajmę jakoś bezproblemowo. Uuu. Uuu. No i skradanie znowu wzrosło, więc za dużo nie straciłem. Strażnik ma klucz. Zabierz mnie stąd. Jaki klucz? A, ma klucz, dobra.
Zabierz mnie stąd!
Kto to mówi? Kurwa, jak on się skapnął, że ja tu jestem w ogóle? I co my tu mamy? Skyrim, aha, Skyrim, czyli można było wejść też tędy. No nieważne, my weszliśmy głównym wejściem, co on tam?
Strażnik ma klucz!
Gdzie ty jesteś?
Hej!
Jesteś tu? Nie, no przecież tu nikogo nie ma.
Hej!
No wiem, że strażnik ma klucz.
Zabierz mnie stąd!
Tu coś mamy. Dobra, idziemy na dół. Tu chyba nikogo nie ma. Yy, dobra, na dół.
Zabierz mnie stąd!
Zabierz mnie stąd. Zabierz mnie stąd.
Zabierz mnie stąd!
Chill out.
Hej!
Szkoda, że ten strażnik tego nie słyszy. Łohoho! Pierwszy raz mi wszedł finisher od przodu sztyletami, jak zostałem wykryty. <laughs> Ładnie, ładnie. No wiem. Hop.
Dzięki. Dajmy tym gnojom nauczkę.
To i tak było na nowicjuszu, to tam wiecie, co to za problem to otworzyć.
No, nareszcie. Chodźmy!
No, mają swoje rzeczy, przebrali się. Co było w tym kufrze? No, już jest pusto oczywiście, spoko. Dobrze, że chociaż nie mają tych śmiesznych hełmów. No, pusto, a to nie tak dał radę się ubrać. I co dalej? Przejmij fort, okej. Czyli już chyba wracamy na górę. Nie było zbyt trudno. Dwóch strażników do zabicia, zdjęcia po cichu. Jeden się może się skapnął, ale co tam. Myślałem, że jak podejdę do niego od przodu, wiecie, dużo razy już mi się tak przecież udawało, że podchodziłem do przodu do cesarskich, a oni tak się nie orientowali, że jestem. Ten się akurat zorientował, ale wszedł mi od razu po tym jakiś ładny finisher. Więc nie ma problema. Aha. No downy, jakie to są idioty. I co, na pięści będą się napieprzać? No chyba was posrało. Może by jak, byście jakąś broń wzięli? Nie chciałem, przepraszam. Tak wiesz, zeszło mi, że tak powiem. Czemu od razu w ogóle wcześniej nie zaliczyło się zadanie z tym, yy, z zakradnięciem się? Ja tylko zabiłem jednego, no przecież nie wykryli mnie, więc powinno się udać. Automatycznie wiecie, to, że kogoś zabiłem, e, popsuło mi możliwość tego, że udało mi się zakraść do tego fortu. Dobra, tam bitwa nauki. Zobaczymy, kto ma silniejszy. <laughs> Nie, no to już wiadomo. Akurat dzień się zrobił, proszę bardzo. No i co, może mnie jeszcze zabijesz? Pół życia jedną strzałą, nie masz szans, gościu. Ja się obsadziłem za jakimś czymś, lekki pancerz wzrasta fajnie, ładnie. No kiedy wbije level? O, właśnie nam wbił level. Nice! trzydziesty siódmy. Magia, zdrowie, kondycha, magia, zdrowie, kondycha, kondycha. Już dawno nie, da, nie daliśmy w kondychę. Zaklinanie, dobra, nieważne, kowalstwo, blokowanie, broń dwuręczna i jednoręczna. Łucznictwo. Od którego levela można kupić to, co chciałem, czyli szybsze przeładowanie. Od siedemdziesiątego, to niedługo. Dalej mamy lekki pancerz. Mm, kondycja się szybciej regeneruje, to się zawsze przyda. A to będzie dopiero od osiemdziesiątego. Nie no, mogę. O, nice. Właśnie mam niewykrywalność na pięćdziesiątym? Tak, jest, fajnie. Czyli został mi tylko jeden perk od setnego levela na skradanku. Jo. Nie będzie to zbyt trudne. Szybko się wbije. Zostaniemy sobie jednego perka po prostu na potem, na to, żeby wojownik cieni. To jest w ogóle zaj- najzajebiściejszy perk chyba w całej grze. Zaraz wam pokażę. No, jebnij na sam koniec. Kucnięcie przy, e, przerywa na chwilę walkę i zmusza oddalonych przeciwników do ponownego poszukiwania celu. Czyli stajemy się na chwilę niewidzialni. Jak w tym samym momencie co kucniemy, naciśniemy klawisz ataku, to on ich po prostu zabija po skrytobójsku.
Po skrytobójsku, o Boże, co za słowo. Czyli wiecie jak, czyli tak, że e, oni mnie nie widzą, tak jakby mnie nie widzieli, tak jakby mi po prostu wchodził finisher od tyłu. O Boże, moi gromowładni już sobie nawet miecze znaleźli, jestem z nich dumny. Dobra, jeszcze trzech, czy po prostu trzeba tu wejść? Nie, trzeba tu wejść. Oni chyba są jeszcze w środku. Fort Neugrad. O, tu będzie koksiarsko. Mogę walczyć z iloma bym nie chciał i w każdym momencie, nawet jak na chwilę kucnę, to i tak się <laughs> nie będą wiedzieć, gdzie jestem i będę mógł ich od razu zabić efektownym finisherem podrzynania gardła, takim jak mam w intrze. Chociaż zastanawiam się, żeby w ogóle przywrócić to stare intro. Czyli to z Fus Ro Dah. To tak trochę nie pasuje klimatycznie do Skyrima, no ale co tam. Mi się podoba. Chciałem po prostu, żeby bardziej podkreślało tą moją stylówę, czyli to, że jestem skra- że się skradam, bo mało jest chyba let's playerów, którzy grają, wiecie, na typowe skradanie. Bardziej magia i typowe bycie tankiem, ale takiego skrytobójcy asasyna to jeszcze chyba nie widziałem, powiem szczerze. Ale takie zwykłe Fus Ro Dah to nie zwracało, wiecie, nie, nie, nie pokazywało tego i jak ja gram, jakim stylem i tak dalej. Może tu coś będzie ciekawego, chociaż nie, raczej nie. Jakieś żelazne pierdoły. Na co mi żelazny miecz albo cesarski? To jeszcze lepiej w ogóle. Kredens, spoko. Cesarska lekka tarcza, ale to beznadziejnie wygląda. Nie dość, że jest beznadziejny pancerz, to jeszcze nie wygląda za fajnie. No nie mogę, oni nie wiedzieli, że ja tu jestem. Spoko. Ten się kładzie spać, ja nie mogę. Sorry, ale nie mogę z nich. Łukiem na kurwie, on zaczyna się podpala gościu i się kładzie. Co tam, że się pali, co tam, że zaatakowali w ich gromowładni. Co tam on się będzie położył, wiesz, on, on chciał iść spać, jest zmęczony, to... Czemu mamy go jeszcze stresować? Eee, o. Nice kill. Uuu. Minus dwanaście, jakby już tyle tam i było plus ten, razy trzydzieści. O, komendancie, mamy czeladnik, może będzie tu coś ciekawego? osiemdziesiąt siedem otwieranie zamku. Te wszystkie poziomy już są tak dość dobrze zrobione. Diadrick Dodger, cesarska zbroja, karwasze, co tam. Nie ma tu nic fajnego, jest tylko mikstura uzdrowienia. Śnieżynki? Może kamień Barenzjak tu jest, trzeba będzie poszukać, chociaż nie, nie ma. Raczej nie ma. Zakradniemy się do gościa i go zajebiemy od tyłu, tak że się nawet nie skapnie, że tu jesteśmy. No widzicie, stałem mu przed nosem, ale co tam. Po co się rozglądać, wiecie, przed siebie, patrzeć, stoję, że, że stoję metr od niego. Nieważne tam, on sobie będzie jadł dalej. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Jeszcze dwóch mamy gości do jebnięcia. Mm, jeden jest tu. Drewniane drzwi. Dobra, jest. Na górze. Mogliby pomóc ci gromowładni, ja muszę tak latać jak głupi i patrzeć, gdzie kto jest, gdzie, gdzie kogo zabić. Pomogliby trochę, a nie wszystko ja muszę odwalać, brudną robotę całą. No tu kogoś mamy. Co on śpi? Nie, to ten, co go zabiłem, no właśnie.
Boże, Ralof, ty placku. No, akurat jak przyszedłem sobie poradziłeś. Super. Genialnie.
Nie zbliżaj się do mnie!
No przecież stoisz tu.
Świetna robota. Wróć do obozu i przekaż wieści o naszym zwycięstwie.
<laughs> Macham ogonem.
Ja zostanę i posprzątam bałagan. Cieszę się, że tu jesteś.
<laughs> Też się cieszę.
Bez ciebie by się nie udało.
No, już. Dobra, wykonaliśmy, wracamy. Informujemy Ulfrika, że udało nam się jakimś no gard i idziemy oswobadzać Falkret. Oh, sorki, ale zmęczony. Sobie się nie wyspałem dzisiaj. Nie wiem, dwa testy pisałem i wiecie, jedna poprawa, jeden test, kartkówka, Jezus Maria. Naprawdę tego dużo. A jeszcze musiałem uzupełnić ćwiczenia, bo dostałem dwa i musiałem poprawić. Hmm. Dobra. Kurde, mój brat biega po domu jak głupek i po prostu wiecie. Tupie jak nienormalny, biega jak nienormalny, wszystko jak nienormalny. <laughs> Mam nadzieję, że go nie słyszycie, bo mnie to bardzo irytuje. Ale nie denerwuję się na niego specjalnie. Brat to brat, trzeba się kochać, wiecie. Nigdy nie wiadomo, kiedy skończy się życie. Tak mnie teraz wzięło na takie poważne myśli. O, jebnijmy sobie film. Mm. Sorki, sprawdzam właśnie na G G, czy mi ktoś mi coś napisał. Na telefonie, sprytnie, nie? Ale nie, nikt mi nic, nic nie napisał, więc zostaję z wami. Przepraszam, że was tak zanudziłem podczas tego ekranu loadingu. Eee, Okej. Schowamy sztylety, żeby nikt nas nie napadł. I wchodzimy do Pałacu Królów. Informować Ulfrika o tym, że udało nam się pod, podbić jakiś Nivglarnat. The fuck, nieważne. Hop, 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 hyc, hop, hyc, hop, hyc, hop, hyc, hop, hyc. Nie, nie, ekran loadingu, znowu, nie. Zaczynam trochę tęsknić za Wiedźminem, w którym praktycznie nigdy nie było tych ekranów ładowania, jak się przechodziło pomiędzy lokacjami. Może nie są najdłuższe, ale skutecznie wybijają z rytmu grania. Jak tak przez przypadek się ktoś wejdzie w miejsce, wiecie, do którego nie chce wejść, to później się człowiek denerwuje tylko.
Cieszę się, że wyzwoliliśmy Falkret spod jarzma cesarstwa.
Już Falkret? Przecież to był tylko jakiś zwykły obóz.
To pod wieloma względami serce i dusza Skyrim, nie wspominając o tym, że i strategiczna pozycja. Niektórzy bracia zaczęli cię tytułować łamaczem kości na znak twej waleczności i determinacji. Pasujący przydomek, więc będziemy cię tak zwać.
Łamacz kości.
Wojna wymaga od nas tak wiele i dajemy jej i ludowi wszystko, co mamy. Zachowałem jednak małe co nieco w dowód uznania dla ciebie.
Skoro dostałem oby nowy miecz, to co teraz dostanę?
Proszę, przyjmij to w imieniu wszystkich braci i sióstr.
Mhm.
Zgłoś się do naszego obozu na pograniczu. Potrzebna jest każda para rąk.
A co ja dostałem, bo nie skumałem? Okej, rozumiem.
Za Skyrim!
Ale żeś to entuzjastycznie krzyknął. Yy, co do wyzwolenia Skyrim. Falkret oswobodzone, mimo że nie walczyliśmy w Falkret, nieważne. Jest ebonowy miecz. No bez jaj, że wcześniej dostałem ebonowy miecz ognia, a teraz zwykły ebonowy miecz. No na co mi to? Już lepiej byś zrobił gościu, jakbyś mi dał ebonowe sztabki. Chyba jestem przeciążony. No. Oh my god. To ja się tak jakoś dostanę gdziekolwiek, sprzedam to i widzimy się po krótkim cięciu.